Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku recenzji. Dzisiaj zrecenzuję dla Was książkę Grant Cardone, Reguła 10X, 10 razy. Zapraszam. Jest to książka biznesowa. Grant Cardone to biznesmen, tak jakby mistrz, jeśli chodzi o sprzedaż. I Reguła 10X to jest książka, która mówi o tym, co pomoże odnieść Ci sukces w życiu, nie tylko w firmie. Tak naprawdę wiele zamyka się w tym tytule, bo reguła 10x czy 10 razy ten x oznacza tyle, co to, że nasze działania, nasze myślenie należy pomnożyć przez 10 i dopiero ruszać. I wtedy odniesiemy sukces. Ten punkt kluczowy w tej książce, czyli właśnie to pomnożenie wszystkiego razy 10, wydaje się bardzo sensowne, bo gdy myślisz na większą skalę, gdy robisz więcej, wiadomo, masz lepsze rezultaty. Celując wyżej też, nawet jak nie trafiasz w cel, to spadasz gdzieś wyżej, co jest też dość oczywiste. Ale sama ta koncepcja 10x jest bardzo fajna pod względem tego, że ja sam swoje cele, swoje rzeczy, gdy tak naprawdę zacząłem na to patrzeć w skali 10x, dało mi do zrozumienia, że pewne projekty, pewne rzeczy, które robię, są skażone tym myśleniem małostkowym, tym jakimś tam minimalnym. Skażone są myśleniem na małą skalę. I żeby działać na tą dużą skalę, żeby działać na skalę 10x, żeby faktycznie mieć dużo lepszą, większą szansę na sukces czy rezultat, będę musiał wiele rzeczy zmienić. A co podobało mi się bardzo, jeśli chodzi o jego podejście do w ogóle właśnie sukcesu. On, wbrew temu, co mówią niektórzy, nie jest zwolennikiem takiego podejścia, że sukces to droga, czy po prostu ciesz się drogą, czy ciesz się tam tym, że jesteś w trakcie czegoś. Grant jest bardzo skupiony na rezultatach i mówi, że tylko to się liczy, tylko wyniki się liczą. I ostatecznie, gdy popatrzysz na to z jego perspektywy, gdy nie masz, kurczę, chleba w szafie, gdy nie masz co do gara włożyć, to będzie się liczyć dla ciebie tylko to, żeby mieć co do gara włożyć, czyli tylko wynik. I to nie będziesz się patrzył na sukces jako jakąś tam drogę, och, jak mi tutaj porażka, wciąż nie idzie.
Ale może pójdzie następnym razem. Nie patrzysz w ten sposób, dlatego że jeśli nie włożysz nic do garka wkrótce, to umrzesz z głodu. Twoja rodzina nie będzie zadowolona, nie będzie żyć. I widzisz, gdy popatrzysz pod tym względem na sukces i rezultaty, pod tym, którym mówi Grant, wtedy nie ma już kwestii tego tak jakby celowania w jakieś tam, czy próbowania, czy robienia rzeczy na małą skalę. Chcesz działać na jak największą skalę, chcesz robić rzeczy jak największe, chcesz mieć akcje pomnożone razy 10 i chcesz mieć rezultaty pomnożone razy 10. I tutaj przydatna jest taka jego tak jakby motto, że sukces to jest twój obligation, duty i responsibility. To są takie trzy rzeczy, które on uważa za niezbędne w myśleniu każdego człowieka, który tam osiąga sukces. I gdy popatrzysz na to z tej strony, że sukces, czy tam ten rezultat, który chcesz osiągnąć, to jest twoja etyczna odpowiedzialność, to jest coś, co tak jakby jest dla ciebie jakimś tam religijnym wręcz celem, czyli tylko żeby być dobrym człowiekiem, musisz osiągać rezultaty. Gdy tak o tym myślisz, nagle to samo wygrywanie w życiu, czy dochodzenie do tych swoich punktów, do których chcesz dojść, staje się nie tylko jakimś tam dodatkiem, tylko staje się tak jakby twoją kolejną naturalną potrzebą, jak jedzenie i picie. I po prostu musisz do tego dążyć, musisz robić jak najwięcej, właśnie przez to, że bez tego nie możesz oddychać. Tak jakby brakuje ci tlenu, gdy tego nie robisz. Nie jesteś dobrym człowiekiem, gdy tego nie robisz. I tu możemy wiele debatować o tym, czy to o moralności, czy o etyce, bo on tu podkreśla, że nigdy nie był nieetyczny, tak? Mimo że dążył tak jakby wszelkimi sposobami, oczywiście uczciwymi, legalnymi, do swoich rezultatów, do sukcesu. To wciąż może to prowadzić, podejrzewam, do jakiegoś mega przepracowania, bo tą drugą rzeczą, oprócz myślenia dziesięciokrotnie większego, która myślę, że każdemu z nas się przyda, jeśli zaczniesz myśleć w dziesięciokrotnie większej skali nad tym, co chcesz zrobić, gwarantuję, że zaczniesz robić inne rzeczy. Zaczniesz zmieniać swoje działania po to, żeby tą dziesięciokrotność celów osiągać. Ale jeśli chodzi o zdziesięciokrotnienie działania, często wydaje nam się to wręcz nieprawdopodobne, bo czasu mamy tyle samo wszyscy. Jak mogę zdziesięciokrotnić swoje działania?
Jest to bardzo trudne i wydaje mi się, że gdy nie masz tego podejścia, to jest wszystko są naczynia połączone, gdy nie masz tego podejścia faktycznie jako rezultatu, jako czegoś, co świadczy o twojej, tak jakby, co jest twoim etycznym obowiązkiem, to wtedy nie będziesz w stanie zwiększyć liczby rzeczy, które robisz. I nad tym na pewno muszę ja osobiście popracować, bo nie miałem takiego podejścia. I myślę, że to byłoby podejście, które mogłoby mi pomóc. Dużo ma ta książka krytyków w sensie właśnie, że tutaj massive action non-stop mówi, massive action, to słuchałem po angielsku audiobooka, ciągle massive action, massive action, massive action, fourth degree of action. I wiesz, ludzie narzekają, że on chce, żebyśmy się zajechali, żebyśmy się przepracowali, żebyśmy umarli z nadmiaru pracy. Jeśli faktycznie nie zrozumiesz, czy nie zaimplementujesz tych innych punktów, to faktycznie się zajedziesz. Ale gdy wdrożysz takie rozumienie sukcesu jako etycznej potrzeby, czegoś, co tak jakby jest twoim z religijnego punktu widzenia dla ciebie ważne, w cudzysłowie trochę, to wtedy te działania raz, że będą przychodzić bardziej naturalnie, z mniejszym wysiłkiem, mniejszym oporem, to dwa, będziesz widział rezultaty, które się pojawiają i to będzie cię napędzać. On mówi tam o adrenalinie, która cię będzie napędzać. Ja to mówię oczywiście wszystko w teorii, sam jestem daleko od tego massive action, ale tak podkreśla to Grant, że tak to działa. I czy to tak działa, czy nie, musisz zobaczyć sam, musisz sprawdzić sam. A przeczytaj książkę, to to dużo lepiej zrozumiesz. Dzieci się budzą, moi drodzy. Podsumowując, jedna z książek, których potrzebowałem w tym momencie, jedna z książek, które dała mi dużo do myślenia pod względem tego, ile mogę jeszcze robić, jak mogę robić i jak mogę myśleć. Myślę, że to jest dobra książka na 2020 dla wszystkich, którzy myśleli w małej skali. Dzięki tej książce twoje bariery się rozbiją w głowie i nagle zobaczysz, że możesz więcej, jak robić więcej, jak wymyślać więcej. Ocena 10 na 10. W tym momencie tego potrzebowałem. Dla każdego, kto ma biznes, kto pracuje, kto się chce wspinać dalej, kto chce osiągać więcej, no czyli prawie dla każdego. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku recenzji, w tygodniu w kolejnym odcinku vloga. Do zobaczenia, cześć.